Jagoda przyszła na świat w miejscu, którego nikt nie odnotował na mapach. Między wypalonymi równinami a ruinami orbitalnego portu, gdzie niebo zawsze wydawało się obce, a słońce rzadko pokazywało swoje prawdziwe światło. Nie było świadków jej narodzin. Nie było ceremonii, numerów identyfikacyjnych ani czułych słów. Tylko kobieta o zmęczonych oczach, która umarła chwilę po tym, jak dziecko po raz pierwszy zapłakało. Znaleziono ją kilka godzin później. Grupa uchodźców z obozu trzeciego przechodziła akurat przez te tereny, szukając schronienia przed nadchodzącym ostrzałem. Nikt nie chciał się zająć niemowlęciem. Była ciężarem, ryzykiem. Ale stary mężczyzna, nazywany przez wszystkich Olkiem, wziął ją na ręce i zawinął w swój płaszcz bez słowa. Nazwał ją Jagodą. Miał kiedyś córkę o tym imieniu. Zginęła na pierwszym froncie. Dorastała wśród cieni. Nie biegała z innymi dziećmi, nie uczyła się w schronach, nie śmiała się z opowieści żołnierzy. Słuchała w milczeniu. Obserwowała. Miała oczy zbyt ciemne i zbyt ciche jak na dziecko. Kiedy ktoś próbował ją skrzywdzić, nie krzyczała. Patrzyła tylko tak długo, aż napastnik sam cofał rękę i odchodził, nie rozumiejąc, dlaczego serce nagle przyspieszyło mu jak przed śmiercią. Z czasem przestano ją zaczepiać. Zaczęto ją unikać. Gdy miała osiem lat, doszło do starcia między dwiema lokalnymi frakcjami nad Doliną Popiołu. Setki dronów, dziesiątki czołgów kroczących, piechota z termowizją i wsparciem orbitalnym. Wszystko gotowe do pełnego ataku. Jagoda wtedy wyszła z obozu trzeciego, przeszła między dronami, przez linię ognia. Szła boso. Nie zatrzymał jej nikt. W chwili, gdy obie armie nacisnęły przyciski ataku, nic się nie stało. Systemy zawiodły. Łączność padła. Uzbrojenie nie zadziałało. Kamery pokazały jedynie małą postać idącą przez zgliszcza. Dowódcy wpadli w panikę. Próbowali zlokalizować przyczynę awarii. Satelity pokazały tylko jedno słowo zidentyfikowane jako kod wewnętrzny sprzed trzydziestu lat – Malwa. Tego dnia nie padł ani jeden strzał. Obie strony się wycofały. Od tamtego czasu jej ślad zaczął znikać z baz danych. Nie było jej w żadnych raportach, zdjęcia znikały z systemów. Nawet osoby, które mówiły o niej głośno, zaczynały zapominać detale. Tylko jedno pozostawało wspólne, gdziekolwiek się pojawiała, cisza ogarniała pole bitwy. Nie nosiła munduru. Nie należała do żadnej organizacji. Ale każde dziecko w ruinach znało jej imię i wiedziało, że jeśli ją zobaczy, nie musi się już bać. Ona sama nie miała przyjaciół. Nie szukała więzi. Przemieszczała się samotnie, z ruiny do ruiny, przez martwe miasta i zbombardowane kanały komunikacyjne.
Nikt nie wiedział, czego szuka. Może odpowiedzi. Może kogoś, kto nie wystraszy się jej obecności. Może kogoś, kto nie cofnie wzroku. Wszystko zmieniło się w noc, gdy spotkała zwiadowcę o imieniu Jarek. Ale wtedy jeszcze nie wiedziała, że właśnie od tej chwili wojna zacznie się cofać. I że cisza, którą nosiła w sobie, zacznie mówić głośniej niż jakikolwiek rozkaz. Dalmar nocą przypominał widmo. Miasto dawno już przestało żyć, a jego szkielety budynków wznosiły się ku niebu niczym wypalone knykcie umarłego giganta. Echo kroków odbijało się od stalowych korytarzy, a radio Jarka szumiało jednostajnie, przekazując jedynie martwe sygnały. Jarek był zwiadowcą. Szybkim, niewidzialnym, bezlitosnym. Działał w cieniu, unikał konfrontacji. Miał zadanie zbadać ruiny Dalmaru i dostarczyć dane o ruchach nieprzyjaciela. Wszystko szło zgodnie z planem. Do momentu, gdy zobaczył ją. Stała pośrodku ulicy, bosa, bez osłony, bez kamuflażu. Otaczał ją wiatr, który podnosił popiół z ziemi i zawieszał go wokół niej niczym welon. Jej oczy nie pasowały do reszty świata. Były spokojne. Zbyt spokojne. Zatrzymał się. Zmierzył ją wzrokiem przez lunetę celowniczą. W jego hełmie aktywowały się oznaczenia: brak uzbrojenia, brak pancerza, brak znaku rozpoznawczego. Cywil. Niewykrywalna. Błąd systemu. Zbliżył się ostrożnie, opierając się o zniszczone auta i sterty gruzu. Palec spoczywał na spuście. Mógł zlikwidować cel z odległości dwudziestu metrów jednym strzałem. Ale nie zrobił tego. Kiedy był już na tyle blisko, że mógł usłyszeć własne oddechy przez maskę, ona spojrzała na niego. Nie zaskoczona. Nie przestraszona. Po prostu spojrzała. To nie czas, powiedziała cicho. Dwa słowa. Nic więcej. Ale ich echo przetoczyło się przez Jarka jak fala. W tej samej chwili radio przestało działać. Wskaźniki na wizjerze zaczęły migotać, potem całkiem zgasły. Radar padł. System lokalizacji zamigotał na czerwono i zniknął. Został w absolutnej ciszy elektronicznej. Odcięty od wszystkich i wszystkiego. Jarek natychmiast cofnął się do osłony. Wyciągnął ręczne urządzenie awaryjne. Zero sygnału. Zero połączenia. To nie była zwykła awaria. Ktoś zablokował cały system komunikacyjny. Ktoś albo coś. Zerknął przez ramię.
Dziewczyna nadal stała w tym samym miejscu. Patrzyła mu w oczy. I wtedy poczuł coś jeszcze dziwniejszego. Nie strach. Spokój. Podszedł do niej. Wolno, jakby każdy krok ważył tonę. Kiedy stanął metr od niej, podała mu dłoń. Niewielką, brudną, z zadrapaniami. Bez siły, bez nacisku, ale w tym geście było coś nie do opisania. Jakby podanie ręki było zakodowanym znakiem, kluczem do czegoś większego. Dotknął jej dłoni. I w tym momencie usłyszał dźwięk, którego nie słyszał od dziecka. Cichy impuls, jak bicie serca wewnątrz czaszki. Sekundę później jego sprzęt wrócił do życia. Wszystko jednocześnie. Ale z nową ikoną w rogu wyświetlacza. Kod, Malwa aktywny. Jarek odruchowo cofnął rękę. Dziewczyna patrzyła na niego spokojnie, jakby ten moment powtarzał się już wiele razy wcześniej. Kim jesteś? Zapytał cicho. Nie odpowiedziała. Zamiast tego odwróciła się i ruszyła w stronę ruin, zostawiając po sobie tylko kurz i ciszę. Jarek wahał się przez kilka sekund. Potem ruszył za nią. Zadanie zwiadowcze przestało mieć znaczenie. Instynkt, ten sam, który ratował mu życie przez lata, podpowiadał mu coś nowego. Ta dziewczyna nie była celem. Nie była też zagrożeniem. Była przełącznikiem. Momentem. Ciszą przed czymś, czego świat jeszcze nie znał. I coś głęboko w jego wnętrzu wiedziało, że jeśli teraz jej nie podąży, nigdy już nie zrozumie, dlaczego wojna w ogóle się zaczęła. Fort Ziemi był ostatnim bastionem na południowej granicy. Betonowy kolos zagłębiony w skałach, z zasiekami elektromagnetycznymi i wieżyczkami samosterującymi na każdym poziomie. Z zewnątrz wyglądał jak martwa twierdza, ale w środku tętnił nerwowym życiem. Szli tamtędy naukowcy, żołnierze, medycy. Każdy z nich znał swoje miejsce. Każdy z nich wiedział, że każde odchylenie od rutyny może kosztować życie. Gdy Jarek przekroczył bramę z Jagodą u boku, strażnicy zesztywnieli. Jeden z nich sięgnął po broń, ale nie zdołał nawet dotknąć rękojeści. Systemy nagle wyłączyły mu egzoszkielet. Zamarł w miejscu, jakby całe ciało odmówiło posłuszeństwa. Jagoda nic nie powiedziała. Wystarczyło, że spojrzała. Przepuszczono ich bez słowa. Wewnątrz fortu zapanowało dziwne milczenie. Dowódcy pułków, zazwyczaj pyszni i głośni, teraz spoglądali z ukosa i schodzili jej z drogi. Niektórzy ją rozpoznali. Inni czuli tylko to niepokojące mrowienie na karku, które podpowiadało im, by nie zadawać pytań. Nawet generał Porębski, znany z tego, że zlecał egzekucję za zbyt długie spojrzenie, zamilkł, gdy zobaczył ją na ekranie monitoringu. Jarek prowadził ją do pomieszczenia technicznego w niższych poziomach fortu. To tam, według danych, leżały zaszyfrowane rdzenie starych systemów łączności wyłączone od dziesięcioleci, uważane za bezużyteczne.
To było miejsce dla złomu, dla wspomnień z czasów, gdy wojna dopiero się zaczynała. Gdy stanęli przed pancernymi drzwiami, nie trzeba było kodu. Nie trzeba było uprawnień. Drzwi otworzyły się same. Pomieszczenie wypełniał kurz i echo. Monitory migotały starym światłem, a w kątach słychać było szuranie gryzoni. Jarek uruchomił terminal awaryjny, ale zanim zdążył wpisać cokolwiek, Jagoda przysunęła się i położyła dłoń na klawiaturze. Palce poruszały się wolno, jakby wpisywała coś, co znała na pamięć, ale nie z tej epoki. Nie wyglądała, jakby szukała czegokolwiek. Ona wiedziała. W kilka sekund cała konsola rozświetliła się serią sygnałów. Stare protokoły łączności. Zakazane. Dezaktywowane na mocy traktatów jeszcze przed powstaniem Fortu Ziemi. Wysłała wiadomość. Kodowa transmisja, nielogowana w żadnym współczesnym systemie. Symboliczna długość dziewięćdziesiąt dziewięć bitów. Zbyt krótka, by była rozkazem. Zbyt krótka, by była błędem. Ale zawierała tylko jedno oznaczenie. Malwa. Jarek patrzył na ekran w milczeniu. Chciał zapytać, chciał zrozumieć. Ale nie potrafił wypowiedzieć ani słowa. Kilka minut później pojawiły się odpowiedzi. Z orbit Floty Zjednoczonej. Z baz podziemnych Gorzennika. Z archipelagów Republiki Hydreńskiej. Ze strefy ciszy w sektorze Heder. Każda odpowiedź była identyczna. Kod Malwa. Potwierdzenie zawieszenia. Bez warunków. Systemy obronne fortu zgasły. Drony patrolowe zawisły w miejscu. Czujniki zmniejszyły czułość o dziewięćdziesiąt pięć procent. Cała infrastruktura wojskowa zachowała się tak, jakby właśnie podpisano globalny rozejm. Jarek poczuł zimno. Ale to nie był strach. To była świadomość, że coś większego niż jakakolwiek armia, większego niż jakikolwiek rząd odpowiedziało na niemy gest dziewczyny, którą nikt nie znał. Jagoda odsunęła się od konsoli. Znowu była cicha. Znowu wyglądała, jakby należała do zupełnie innego wymiaru. Ale kiedy Jarek zapytał szeptem, bez nadziei na odpowiedź. Co to znaczy? Ona spojrzała na niego bez emocji. To nie ja. To oni. I odwróciła się, zostawiając go samego z mrugającym komunikatem. Stan wojny, zawieszony. Przyczyna, Malwa. Źródło, nieznane. Protokół dalszy, oczekiwanie. Cisza rozlała się po forcie jak święto. Jak nagłe przebudzenie po koszmarze. Ale Jarek wiedział, że to dopiero początek. I że ta dziewczyna nie przypadkiem znalazła się obok niego.
Nie minęła doba od momentu aktywacji kodu Malwa, a świat, który znał tylko dym i ogień, nagle zamarł. Fronty milczały. Komunikaty o rozejmie rozchodziły się szybciej niż rakiety. Ale nie był to pokój. To była pauza. Przesycona nieufnością, strachem i milczącym pytaniem, które pojawiało się wszędzie, kto to zrobił? Odpowiedź nie istniała w żadnej bazie danych. Nie pojawiła się na żadnym zdjęciu satelitarnym. Ale wszyscy generałowie czuli to samo zawieszenie było powiązane z jednym punktem na mapie. Fort Ziemi. I z kimś, kto w nim był. Kolonia Gorzennik, znana z fanatycznej nieufności, nie czekała długo. Dla nich nie było cudów ani legend. Były tylko zagrożenia. I każde zagrożenie należało usunąć, zanim zdąży wypowiedzieć własne imię. Z okolicznych sektorów zaczęły znikać drony. Bez ostrzeżenia, bez śladów. Satelity Gorzennika zawisły na niskiej orbicie. A wśród kanałów komunikacyjnych pojawiła się zaszyfrowana wiadomość. Cel, jednostka nieznana. Nazwa kodowa, Malwa. Priorytet, eliminacja. Jagoda nie uciekała. Siedziała w głębi fortu, patrząc przez pękniętą szybę na pustkowie. Miała w oczach coś więcej niż spokój. Coś w rodzaju oczekiwania. Jakby wiedziała, że wszystko, co teraz się dzieje, musiało nadejść. Jakby znała ten moment z przeszłości, której nikt nie pamiętał. Jarek był blisko niej. Nie opuszczał jej na krok, choć nie rozumiał jeszcze, dlaczego. Miał przeszkolenie, doświadczenie, zdolności analityczne. A jednak każda reguła, której się dotąd trzymał, rozpadała się w zetknięciu z nią. Tego dnia, nad ranem, fort został ostrzelany. Nieotwarcie. Cicho. Wybiórczo. Po kolei znikały zewnętrzne sensory, punkty orientacyjne, anteny krótkiego zasięgu. Sabotaż, nie atak. Ale ktoś z wewnątrz wiedział, co się dzieje. Jarek zabrał Jagodę i uciekli z fortu podziemnym przejściem. Miał nadzieję, że dowództwo się opamięta. Że rozejm się utrzyma. Ale gdy tylko znaleźli się w bezpiecznej odległości, rozległ się komunikat z wieży głównej. Cel Malwa uznany za wrogi. Rozkaz – zatrzymać lub zlikwidować. Ucieczka była trudna. Nie przez fizyczne przeszkody, lecz przez decyzję. Jarek musiał się przełamać, złamać wszystko, w co do tej pory wierzył. W ciągu kilku godzin zdradził swój oddział, złamał regulamin, zignorował rozkazy. Wszystko dla niej. A ona przez cały ten czas nie prosiła go o nic. Przez kolejne dni przemierzali tereny porzucone.
Ruiny wież obserwacyjnych, kanały dawnej infrastruktury, miasta pochłonięte przez popiół. Gorzennik wysyłał ścigaczy. Cyborgi przystosowane do polowania w każdych warunkach. Nie odpuszczały. Nie odpoczywały. Którejś nocy, ukryci w resztkach starego tunelu, zostali namierzeni. Jarek walczył jak zdesperowany. Dostał dwa postrzały, ale wciąż zasłaniał ją własnym ciałem. Kiedy jeden ze ścigaczy uniósł ostrze, Jagoda wstała. Bez słowa. Bez strachu. Wystarczyło, że uniosła dłoń. Impuls rozszedł się po całym obszarze. Ścigacze zamarli. Ich oczy zgasły, zbroje zadrżały i opadły. Ale nie zostały zniszczone. Nie eksplodowały. Po prostu przestały być obecne w systemach. Zniknęły z map. Nie istniały już jako jednostki. Jarek próbował się podnieść, ale upadł z bólu. Jagoda uklękła obok niego i delikatnie położyła mu dłoń na czole. Jej głos był cichy, niemal niezauważalny. Zabierają mi wszystko, kogo pokocham. Po tych słowach Jarek zrozumiał, że nie jest tylko świadkiem czegoś nadzwyczajnego. Stał się jego częścią. Nie jako żołnierz. Jako człowiek. W świecie, który przez dziesiątki lat nie znał niczego poza szumem syren, hukiem bomb i cyfrowym odliczaniem do kolejnych rozkazów, cisza była zjawiskiem obcym. Nienaturalnym. Zawieszenie broni wywołane kodem Malwa nie miało daty końcowej, nie było potwierdzone traktatem, nie zostało podpisane przez żadną ze stron. A mimo to działało. Żadna broń nie odpalała się bez błędu. Żaden satelita nie śledził celów. Żadne oko dowódcy nie potrafiło wskazać wroga. Lecz ludzkość nie potrafiła żyć w zawieszeniu. Żądała kontroli, wyjaśnień, porządku. A Jagoda była wszystkim, czego nie dało się sklasyfikować. Jej obecność była zaprzeczeniem logiki. Nie należała do żadnej z frakcji, nie posiadała oznaczeń genetycznych, nie istniała w żadnej bazie danych. Ale jej imię szeptano już w całym systemie. Malwa. Jedni twierdzili, że to stara sztuczna inteligencja, zbyt złożona, by ją zrozumieć. Inni, że to dziecko eksperymentu, które przeżyło i zrosło się z kodem źródłowym. A jeszcze inni, że to nie kod, tylko osoba. I właśnie dlatego bali się jej najbardziej. Jarek wiedział jedno. Ona nie była maszyną. Nie była programem. Mimo tej mocy w niej, jej oczy były ludzkie. I patrzyły z taką czułością, że świat stawał się na chwilę lżejszy. Od dni, gdy uciekali z fortu ziemi, nie powiedziała mu nic więcej o swoim pochodzeniu. Ale to nie miało już znaczenia. Był z nią. Nie z powodu misji. Z wyboru. Podróżowali na południe. Z każdą godziną było coraz mniej śladów ludzi, coraz więcej przestrzeni pokrytej błękitem nieba i zardzewiałym żelastwem minionych wojen.
Kierowali się do miejsca, które znała tylko ona, stacji dziewiąte. Stacja dziewięć była kiedyś głównym ośrodkiem koordynacji orbitalnej. To tam zaczęły się pierwsze transmisje wojenne. Tam zaprogramowano pierwsze protokoły ofensywne. I właśnie tam, wiele lat temu, Jagoda po raz pierwszy usłyszała kod, który zmienił jej życie. Była wtedy dzieckiem. Samotnym, głodnym, ukrytym w szybie wentylacyjnym, gdy przypadkiem trafiła na aktywne urządzenie. Nikt nie zauważył tej dziewczynki w tle transmisji. Ale urządzenie ją zauważyło. Zeskanowało. Połączyło się. I zapamiętało. Kod Malwa. Nowy użytkownik zarejestrowany. Od tamtej pory kot i ona stali się jednym. Gdy zbliżali się do stacji dziewięć, niebo zaczęło się zmieniać. Rój statków patrolowych zawisł nad horyzontem. Część z nich należała do Hydrenów, część do koalicji wewnętrznej. Wszyscy przestali już walczyć między sobą. Zawieszenie nadal trwało. Ale nie po to, by zbudować pokój. Po to, by skoncentrować siły na niej. Nie zamierzali jej zabić. Teraz chcieli ją przejąć. Zrozumieć. Zeskanować, zamknąć w laboratorium, poddać analizie. Bo to, czego nie można zniszczyć, należy zdominować. Jagoda zatrzymała się na wzgórzu naprzeciw ruin stacji. Jej włosy tańczyły na wietrze, a skóra drżała od napięcia w powietrzu. Ubrania były podarte, a twarz brudna od wędrówki, ale wyglądała, jakby to ona była jedynym stałym punktem we wszechświecie. Spojrzała na Jarka. Nie musiała mówić. Wiedział, co chciała zrobić. Ale i tak zapytał. Czy warto? Uśmiechnęła się. Jeśli mnie stracą, znów będą walczyć. Ale jeśli zobaczą, że nie jestem bronią, może zamilkną na dobre. Zeszła w dół, do serca dawnej stacji. Ruiny otworzyły się przed nią, jakby znały każdy jej krok. Dotarła do najniższej komory, gdzie czekała jeszcze aktywna jednostka komunikacyjna. Przez dekady nikt jej nie dotykał. Ale ona znała ją lepiej niż własny oddech. Wprowadziła ręczny kod. Jeden symbol. Jeden rozkaz. Wystarczy. Całe niebo nad nimi zamigotało. W jednej chwili zniknęły oznaczenia statków. Działa przestały działać. Żadna broń nie odpowiadała na rozkazy. Cała potęga militarna galaktyki po prostu wyłączyła się. Jagoda zachwiała się. Jej ciało nie było w stanie udźwignąć kosztu ostatecznej aktywacji. Kod potrzebował nośnika. A ona właśnie poświęciła wszystko. Jarek dopadł do niej, gdy upadła na zimną podłogę. Wziął ją w ramiona. Była blada, z ledwo wyczuwalnym oddechem. Ale żyła.
Spojrzała mu w oczy. Ty byłeś moim pokojem. A potem zamknęła oczy. I przez wiele godzin na świecie nikt nie odważył się odezwać. Bo każdy wiedział, że coś się skończyło. I że być może pierwszy raz od stuleci nie musimy już wracać do walki. Stacja dziewięć pulsowała jeszcze przez kilka minut po aktywacji kodu. Nie było wybuchów. Nie było huku ani świetlnych fal, które zwykle towarzyszyły wyłączeniom sieci bojowych. Była tylko ta sama, nierealna cisza. Cisza, która rozlała się falą po planetach, orbitach, stacjach badawczych, koloniach górniczych i ukrytych bazach wojskowych. Dowódcy, którzy jeszcze przed chwilą byli gotowi wydać rozkazy uderzenia, stali nieruchomo przed monitorami, widząc komunikaty, których nigdy nie chcieli zobaczyć. Systemy odłączone. Kod nadrzędny zaakceptowany. Aktywacja końcowa Malwa. Status, pokój. Jarek trzymał Jagodę na rękach, czując, jak z każdą chwilą jej ciało staje się coraz cięższe. Ale jej oddech nie zniknął. Był słaby, nieregularny, ale był. Mimo wszystko. Mimo kodu, który przepłynął przez każdą cząstkę jej istnienia. Nie odeszła. Jeszcze nie. Musiał działać. Musiał ją uratować. Nie miał sprzętu medycznego, nie miał połączenia z żadnym zespołem ratunkowym. Ale miał w sobie determinację, jakiej nie znał wcześniej. Wyszedł ze stacji, niosąc ją przez zbocza, przez ruiny, przez przeszywający wiatr. Nie było już ścigaczy. Nie było żołnierzy. Nikt go nie zatrzymał. W połowie drogi natknął się na coś, czego się nie spodziewał. Mały konwój. Cywilny. Nieozbrojony. Wyszedł z niego mężczyzna w długim płaszczu z białym emblematem humanitarnym na ramieniu. Lekarz. Gdy tylko zobaczył Jagodę, nie zadał żadnych pytań. Po prostu pomógł. Na miejscu prowizorycznie, potem w kabinie medycznej pojazdu. Z każdą godziną jej puls stawał się bardziej regularny. Z każdą kroplą osocza, z każdą dawką regeneracyjnego płynu jej kolor skóry wracał. Po dwóch dniach w drodze, gdy zatrzymali się przy opuszczonej osadzie przekształconej w tymczasową klinikę, Jagoda otworzyła oczy. Były jasne. Żywe. I znowu spokojne. Jarek siedział przy niej, trzymając ją za rękę, nie odzywając się ani słowem. Gdy spojrzała na niego, lekko się uśmiechnęła. Wiedziałem, że wrócisz. Jej głos był cichy, ledwo słyszalny, ale miał w sobie siłę, której nie dało się zignorować. Świat, który znała, zaczynał się zmieniać. W kolejnych tygodniach frakcje, które wcześniej nie potrafiły zgodzić się co do niczego, rozpoczęły rozmowy. Nie dlatego, że nagle zapragnęły pokoju, ale dlatego, że nie mogły już używać swoich systemów wojennych.
Wszystko, co było bronią, pozostało nieaktywne. Nawet próby stworzenia nowych algorytmów kończyły się błędami. Malwa była teraz zapisana w samym kodzie infrastruktury. Nie można było jej wyłączyć. Ale można było ją zaakceptować. Jagoda nie chciała już wracać do stacji. Nie chciała być centrum niczyjego porządku. Zamieszkała z Jarkiem w małej osadzie zbudowanej na fundamentach dawnej bazy badawczej. Ludzie zaczęli się tam zjeżdżać. Nie z powodu jej imienia, ale z powodu tego, że czuli, iż od niej wszystko się zmieniło. Niektórzy przychodzili, by zapytać, jak to zrobiła. Inni, by tylko ją zobaczyć. Ale coraz więcej ludzi przyjeżdżało, żeby zostać. Nie szukali wojny. Szukali nowego początku. A ona dawała im to spojrzenie. To, które Jarek znał najlepiej. Spokojne. Bez osądu. Bez przeszłości. Spojrzenie, które mówiło, teraz jesteśmy tu. Teraz możemy żyć. Minęły miesiące. Jarek nie wrócił do wojska. Zamiast tego sadził drzewa i budował domy. Jagoda uczyła dzieci, jak porozumiewać się bez słów. I każdego dnia, o zachodzie słońca, wychodzili razem na wzgórze. Ona trzymała go za rękę. A on czuł, że nawet jeśli cały świat zapomniał, co oznaczy pokój, ona przypomniała mu, co oznaczy miłość. I w końcu nie było już ciszy pełnej grozy. Była cisza, która oznaczała spokój. Była cisza, w której rodziło się życie. I był kot, który nikogo już nie straszył. Bo teraz wszyscy wiedzieli, że malwa to nie broń. To nadzieja. Koniec.